Siempre que leo esta historia, me acuerdo de la primera vez que la leí hace 20 años.
Zawsze, gdy czytam tę historię, przypominam sobie, jak przeczytałem ją po raz pierwszy 20 lat temu.
Porque entonces me ocurrió una cosa que cambió mi vida por completo.
Wówczas wydarzyła się jedna rzecz, która zmieniła moje życie.
Recuerdo que había sido un día muy intenso y estaba cansado.
Pamiętam, że miałem bardzo intensywny dzień i byłem zmęczony.
Entré en mi dormitorio dispuesto a dejarme caer rendido encima de mi cama.
Wszedłem do mojej sypialni. Chciałem paść wycieńczony na moje łóżko.
De pronto me di cuenta de que mi cama había desaparecido, y mi mesa, y mi armario.
Nagle zdałem sobie sprawę, że moje łóżko zniknęło, podobnie jak stół i szafa. Na ich miejscu znajdowała się ściana pełna katalogów, podobnych do tych, które są w bibliotekach.
En su lugar había una pared llena de ficheros, como los que hay en las bibliotecas. Tenían diferentes rótulos.
Szuflady katalogu były opisane.
Al acercarme, me llamó la atención un cajón titulado Chicas que me han gustado.
Gdy się zbliżyłem, moją uwagę zwróciła jedna z nich, zatytułowana Dziewczyny, które mi się podobały.
Lo abrí y empecé a curiosear las fichas.
Otworzyłem szufladę i zacząłem przeglądać kartki.
Tuve que detenerme por la impresión.
Zamarłem z wrażenia.
Había reconocido el nombre de cada una de ellas.
Rozpoznawałem imię każdej z nich.
Se trataba de las chicas que a mí me habían gustado.
To były dziewczyny, które kiedyś mi się podobały.
Sin que nadie me lo dijera, empecé a sospechar dónde me encontraba.
Zacząłem się zastanawiać, gdzie się znalazłem.
Mi dormitorio se había convertido en un crudo catálogo de toda mi existencia.
Moja sypialnia zamieniła się w prawdziwy katalog całego mojego życia.
Estaban escritas las acciones de cada momento de mi vida.
Zapisano tam wszystko, co robiłem, w każdym momencie mego życia.
Pequeños y grandes detalles, momentos que mi memoria había ya olvidado.
Mniej lub bardziej szczegółowo, momenty, o których już zapomniałem.
Un sentimiento de esperanza y curiosidad empezó a recorrer todo mi cuerpo mientras abría los ficheros al azar para explorar su contenido.
Uczucie nadziei i ciekawości opanowywało mnie, gdy otwierałem kolejne szuflady.
Algunos me recordaron momentos alegres.
Niektóre przypominały mi szczęśliwe momenty z mojego życia, inne wręcz przeciwnie, wywoływały u mnie poczucie wstydu i winy tak silne, że musiałem się odwrócić, żeby sprawdzić, czy nikt mnie nie obserwuje.
Otros, por el contrario, me provocaron un sentimiento de vergüenza y culpa tan intensos que tuve que volverme para ver si alguien me observaba. Pero cada tarjeta confirmaba la verdad.
Na każdej z kart napisano coś, co było prawdą.
Cada una estaba escrita con mi letra.
Każdą z nich napisano moim charakterem pisma, każda była przeze mnie podpisana.
Cada una llevaba mi firma. Cuando llegué al archivo Malos Pensamientos, un escalofrío se apoderó de mí.
Kiedy dotarłem do katalogu zatytułowanego Złe myśli, przeszedł mnie zimny dreszcz.
Solo abrí el cajón unos centímetros.
Otworzyłem szufladę tylko na kilka centymetrów.
Me avergonzaría conocer su tamaño.
Zawstydziłbym się, gdybym znał wielkość zawartości szuflady.
Saqué una ficha al azar y me conmoví por su contenido. Me sentí asqueado al comprobar que ese momento, escondido en la oscuridad, había quedado registrado.
Wyjąłem gwałtownie jedną z kartek. Byłem wstrząśnięty. Poczułem obrzydzenie, że tamten moment skryty w ciemnościach został zapisany.
No necesitaba ver más. Un instinto animal afloró en mí.
Nie chciałem widzieć tego więcej.
Solo un pensamiento dominaba mi mente.
Zrodził się we mnie zwierzęcy instynkt. Tylko jedna myśl zaprzątała mój umysł.
Nadie debe ver estas tarjetas.
Nikt nie powinien zobaczyć tych kart.
Nadie debe entrar aquí jamás.
Nikt nigdy nie powinien tu wejść.
Tengo que destruir estos ficheros.
Muszę zniszczyć te katalogi.
En un frenesí desesperado intenté arrancar un fichero.
W obłędzie usiłowałem wyrwać jedną z szuflad.
Tenía que vaciar y quemar su contenido.
Chciałem ją opróżnić i spalić jej zawartość.
Pero descubrí que no podía sacarlo de sus casillas.
Wówczas odkryłem, że nie mogę jej wyrwać.
Traté de arrancar con fuerza las fichas, pero comprobé que eran más duras que el acero cuando intentaba arrancarlas.
Próbowałem więc wyrwać strony, ale były twardsze od żelaza. Zwyciężony i zupełnie bezbronny, wsunąłem szufladę na miejsce.
Vencido y completamente indefenso, metí el cajón a su lugar.
Apoyé mi cabeza en el interminable archivo, testigo de mis miserias, y empecé a llorar.
Oparłem głowę o niekończące się archiwum, świadka moich nieszczęść, i zacząłem płakać.
Y de repente lo vi entrar.
Wtedy zobaczyłem, że On wchodzi.
Oh, no, por favor, no, él no.
Nie, proszę, nie, ktokolwiek, tylko nie Jezus.
Cualquiera menos Jesús. Impotente, vi cómo Jesús abría los cajones y leía cada una de mis fichas.
Bezsilny widziałem, jak Jezus otwiera szuflady i ogląda każdą z kartek.
No soportaría ver su reacción.
Nie mógłbym zobaczyć jego reakcji.
En ese momento no deseaba encontrarme con su mirada.
Robiłem wszystko, by uciec przed jego spojrzeniem.
Intuitivamente, Jesús se acercó a los peores archivos.
Wiedziony intuicją, Jezus zbliżył się do najgorszych zbiorów archiwalnych.
Tiene que leerlos todos.
Dlaczego musi czytać wszystko?
Con tristeza en sus ojos, buscó mi mirada y yo bajé la cabeza de vergüenza.
Ze smutkiem w oczach szukał mojego spojrzenia. Ja zwiesiłem głowę ze wstydu.
Perdón, le pedí perdón.
Przepraszam, powiedziałem.
No volverá a ocurrir más.
To się nie powtórzy nigdy więcej. Przepraszam.
Lo siento mucho.
Bardzo mi przykro.
Aquello fue la confesión de toda mi vida.
To była spowiedź z całego mojego życia.
Allí estaban expuestos todos mis pecados, por escrito.
Wyraziłem w ten sposób wszystkie moje grzechy pisemnie.
Y allí estaba yo, pidiendo perdón, arrepentido, realmente avergonzado.
Tam byłem ja. Przepraszałem, zawstydzony. Tak, naprawdę, byłem zawstydzony.
Jesús pudo haber dicho muchas cosas, pero no dijo una sola palabra.
Jezus mógł powiedzieć wiele rzeczy, ale nie powiedział nic.
Se quedó junto a mí en silencio.
Został ze mną w milczeniu.
Abrió el primer archivo y en cada tarjeta firmaba su nombre sobre el mío.
Otworzył pierwszą szufladę. Na każdej kartce podpisywał się, zastępując moje imię.
¡No! Le grité.
Nie, krzyknąłem.
¡Eso no!
To nie tak.
Tu nombre no tiene que estar sobre esas fichas.
Twoje imię nie powinno widnieć na tych kartkach.
No eran sus culpas, eran las mías.
To nie były jego winy, lecz moje.
Pero allí estaban, escritas por él mismo.
Ale tam jego podpisy przykrywały już moje.
Su nombre cubrió el mío. No entiendo cómo lo hizo tan rápido.
Nie rozumiem, jak mógł zrobić to tak szybko.
Al siguiente instante lo vi cerrar el último archivo.
Po chwili zobaczyłem, jak zamykał ostatnie archiwum.
Me miró con ternura a los ojos y me dijo:
Spojrzał na mnie z czułością i powiedział: gotowe.
Ya está. Yo he cargado con tu vergüenza y con tu culpa.
Wziąłem na siebie twój wstyd i winy.
Ven, sígueme. Quiero mostrarte algo.
Chodź ze mną, chcę ci coś pokazać. Jerozolima. Rok 33 naszej ery.
Así que tú eres el rey de los judíos.
Ach, to ty jesteś królem żydowskim, ale z ciebie król.
¿Por qué no viene tu ejército a salvarte?
Otóż to, jeśli jesteś królem, to niech twoje wojsko cię uratuje. Może już są w drodze, wyobrażasz sobie? Tak, ależ się boję.
¡Oye tú!
Ty, słuchaj, wstawaj.
¿Acaso te he dado permiso para tirarte al suelo?
Pozwoliłem ci upaść? Idziemy.
¡Vamos! ¿Es que estás sordo?
Głuchy jesteś?
Aún no he terminado.
Jeszcze z tobą nie skończyłem.
¿No deberíamos dejarlo?
Czy nie powinniśmy go zostawić? Dostał już 90 uderzeń batem, jego plecy są bardzo poranione.
El gobernador
Nie ma mowy. To namiestnik powiedział, żeby go wychłostać i dlatego to robimy.
¿Y si le matamos?
A jeśli go zabijemy, to co będzie?
¡A muerte!
I tak jest skazany na śmierć, co to zmieni? Właśnie dlatego, jeśli mają go ukrzyżować na oczach ludu, to nie może się wykrwawić teraz.
Lo dejaré cuando me lo ordene mi superior.
Zostawię go, kiedy otrzymam rozkaz od mojego dowódcy, rozumiesz?
¿Qué no te quejas?
A ty dlaczego nie protestujesz? Chcę usłyszeć twój krzyk. Błagaj o łaskę. Co za okropny więzień.
Oídme todos.
Słuchajcie wszyscy, koniec zabawy.
Gobernador pide
Namiestnik chce, żeby wyprowadzono więźnia przed lud. Ubrać go natychmiast.
Pero, señor, antes tendremos que...
Ależ panie, wcześniej musimy go obmyć, całe jego ciało jest zakrwawione.
Es que no me explicado, ¿eh?
Źle to wyjaśniłem?
He dicho que el gobernador quiere verlo ahora.
Powiedziałem, że namiestnik chce go zobaczyć teraz.
Así que ponedle su túnica y
Załóżcie mu szatę i zabierzcie go tak, jak wygląda teraz.
Tú, ¿qué miras?
Dlaczego na mnie patrzysz?
¿Quién te ha dicho que pares?
Kto ci powiedział, że masz przestać?
Vamos andando.
Chodźmy. Im szybciej tam dojdziemy, tym szybciej skończymy.
Antes lleguemos, antes terminaremos. ¿Qué calor hace en esta maldita ciudad?
Jezus Nazarejczyk, król żydowski.
Han transcurrido 2000 años, y aquel momento se repite día tras día cada vez que se celebra la Santa Misa.
Minęło 2000 lat. Tamten moment powtarza się za każdym razem, gdy odprawiana jest msza.
Por eso, cuando asisto a misa, estoy realmente a los pies de la cruz, acompañando a Jesús que muere por mí.
Dlatego, gdy uczestniczę we mszy, jestem zawsze pod krzyżem i towarzyszę Jezusowi, który za mnie umiera. To tak, jakbym przeniósł się w czasie o 2000 lat.
Es como si retrocediera en el tiempo 2000 años. La única diferencia es que en la misa no hay derramamiento de sangre.
Jedyną różnicą jest to, że w czasie mszy nie ma rozlewu krwi, ale Jezus jest naprawdę obecny.
Pero Jesús está realmente presente. Desde aquel día voy a misa todos los domingos.
Od tamtego dnia chodzę na mszę w każdą niedzielę.
No se borra de mi cabeza aquella imagen de los ficheros y Jesús muriendo en la cruz por mí.
Nie mogę wymazać z głowy obrazu tamtych katalogów i Jezusa umierającego za mnie na krzyżu.
Siempre comienzo la misa pidiendo perdón y termino dando gracias.
Zawsze zaczynam mszę, prosząc o przebaczenie, i kończę ją dziękczynieniem.
Pido perdón por las tarjetas que van llegando a mis ficheros.
Jedna z szuflad się otwiera.
Ahora que sé dónde guardar todos mis actos, me siento realmente avergonzado.
Wkładanie kartki, szuflada się zamyka. To samo dzieje się z innymi katalogami.
Pero al final de la misa doy gracias a Jesús por ser tan bueno,
Przepraszam za kartki, które uzupełniają mój katalog. Wiem, gdzie znajdą się wszystkie moje uczynki i czuję wstyd.
por haber cargado con mi culpa y sacrificarse ante Dios Padre para que yo pueda ir al cielo y estar con él.
Na koniec mszy dziękuję Jezusowi za to, że jest taki dobry, że wziął na siebie moje grzechy i ofiarował się Bogu Ojcu, żebym ja mógł być w niebie razem z Nim.
Eso es lo que ocurre en la misa, y por eso estoy contento.
To właśnie dzieje się podczas mszy. Jestem zadowolony.
Además, Jesús baja del cielo y se hace presente sobre el altar.
Poza tym Jezus schodzi z nieba i staje się obecny nad ołtarzem.
Desde pequeño me habían enseñado que en la misa el pan y el vino se convierten en el cuerpo y la sangre de Jesús.
Już jako dziecku powiedziano mi, że podczas mszy chleb i wino zmieniają się w ciało i krew Jezusa.
Lo sabía, sí, pero es ahora cuando me doy cuenta de que Jesús está de verdad allí, a unos pocos metros de mí.
Wiedziałem o tym, ale teraz zdaję sobie sprawę z tego, że Jezus naprawdę tam jest, oddalony o kilka metrów ode mnie.
Antes de morir en la cruz y ascender al cielo, Jesús quiso quedarse con nosotros y se hace presente bajo las apariencias del pan y del vino.
Przed śmiercią na krzyżu i wniebowstąpieniem Jezus chciał zostać z nami, przemieniony w chleb i wino. Zrobił to w czasie ostatniej wieczerzy.
Esto lo hizo en la última cena. Desde aquel día, cada vez que se celebra la misa, el sacerdote presta su voz y sus manos a Jesús para que convierta el pan y el vino en su cuerpo y sangre.
Od tego dnia, każdorazowo, kiedy odprawiana jest msza, kapłan oddaje swój głos i swoje ręce Jezusowi, żeby przemienił chleb i wino w swoje ciało i krew. W tym momencie kapłan jest Jezusem.
En ese momento, el sacerdote es el mismo Jesús.
Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros.
Bierzcie i jedzcie z niego wszyscy. To jest ciało moje, które oddałem za was. Całe stworzenie powinno zamilknąć na chwilę.
En ese momento, el altar es el centro del mundo, porque Dios, el creador del universo, está allí mismo, frente a mí.
W tym momencie ołtarz staje się centrum świata, ponieważ Bóg, Stwórca świata, jest tutaj, naprzeciwko mnie.
La Virgen, los ángeles y los santos nos rodean.
Matka Boska, aniołowie i wszyscy święci nas otaczają.
Toda la creación debería enmudecer durante ese instante.
Całe stworzenie powinno zamilknąć na chwilę.